No, witam widzowie. No, byłem dzisiaj na cmentarzu u znajomych, no i taka refleksja mnie naszła. No niedługo święto zmarłych. No i tak przemyślałem, jednak szkoda tych chłopów, ale co zrobić? Alkohol
Robi swoje.
robi, o właśnie, robi swoje, zabiera. No szkoda, byłem u nich. Ale z drugiej strony to nie chcę, patrzę, bo ja zaraz przeżywam to. Zaraz myślę, myślę, no.
Ilu znajomych było, a ilu poszło przy ciebie do piachu.
No, to fakt. Sporo, sporo poszło.
Ostanacyjnie, bo kurwa co
No masz ten Krzysiek łysy, nie?
no.
Też, no, dzisiaj byłem na cmentarzu, tak podtrzymania ściarki przeszły, nie? Niedawno mi człowiek z nim rozmawiał, się pośmieli, pogadali, powspominaliśmy czas jeszcze raz.
Był i nie ma, no i co?
No, a tu o proszę. Też ten Mirek, ten Bastek.
A, wielu podchodziło, to i
Też, no ale Baska, widzisz, Baska to znaleźli gdzieś na działkach.
tak, no.
No. Kto to wiedział? Ja też w początku nie wiedziałem, ale o.
Z biegiem czasu się dowie.
No byłem się też, bo Bastek tam koło tego leży. Koło Gienka. Drugi, no drugi. No a ten, a Łysy troszeczkę dalej. No też, słyszałem, tu gadali, o nie ma rodziny. Jak nie ma rodziny, jak rodzinę ma. Bo wieniec był i tam na tym napisane, że brat,
Ja to nie ma. Wszystko pomierało, wiesz.
no, brat z rodziną. No to jak mój rodziny nie ma, jak ma. No puk to na pewno, bo kto go zawiozą? Kto go zawiózł? Puk, no albo karawan. Ale też, o. Był, był i nie ma.
Ale miasto płaci.
Tak, tak. Nie, on rodzinę miał. Ja też nie widziałem. Ten łysy. Zresztą brata.
Wiem.
Brata ma normalnie. Ja to nie widziałem, że on brata ma, ale ma brata. Widzicie, to alkoholik mnie, to ja to dziękuję Bogu właśnie. No jak to się dwa razy.
Co, że nie pije?
Ja?
No.
Już ponad 2 lata nie piję.
O.
No. Ty, no życie ważniejsze jak butelka, nie?
No to kurwa, ja rzucałem przy ciebie
<coughs> No.
3 razy, żeby nie skłamać, no. To ile? Niecały miesiąc. Raz, później drugi raz, trzeci, pękłem rzucałem.
Ale lepiej się czułeś, nie? Jak nie piłeś.
A!
No właśnie.
Coś było taki niesmak, kurwa, wiesz.
A, czegoś brakowało. Ja miałem to identycznie też. Czegoś brakowało, a to to, a to to. No nie powiem, miałem parę razy chęć tak, mówię, a piwo, ale nie myślę. Znam siebie i wiem, co to by było.
Jeszcze wiem.
Bo bym...
Od piwa się zaczyna, delikatnie.
Tak samo te zerówki, nie?
Tak.
Tu też pisali, no mają rację poniekąd, nie? Bo to od zeróweczki się zaczyna. Tu zeróweczka, a może jedno piwko, a po jednym nic nie będzie. A to dobra, to drugie, a to może setkę.
Poszedł.
I tak wiesz, po trochu, po trochu.
Popłynął.
I pływaki się włączały i everybody.
Tak.
Tylko że w moim przypadku teraz co leżałem w szpitalu, nie?
Tak.
To powiedzieli, teraz już chyba raczej nie zdążymy. Teraz tak co ewentualnie to zdąży, ale karawan. No to wybrałem sobie życie. Po co to jest? Chlanie, chlanie. Już, no.
Ja też byłem w szpitalu niedawno, wojskowym. Zabrali mnie, ale już nie pamiętam, wiesz, szczegółów niczego, kurwa.
Film się urwał. No, no, no.
Film mi się urwał i koniec. Kazali mi tylko się położyć, przespać.
No tu jestem z kolegą Zdziśkiem, też bezdomny chłopak, ale twarzy nie będę nagrywał.
Się przespałem do 3, 4 rano i poszło.
Po prostu, no nie chcę chłopak, ale głos normalnie rozmawiamy sobie. Tak jak jakbyśmy przypadek.
To jest normalne.
No tak.
Przynajmniej dla mnie.
Ty, no ale patrz, tak jak popatrzyłem dzisiaj, po samych tych to chyba 5. No a ten Janek, ten z Czeczeni, to z rodzicami razem leży. Bo też byłem.
Ile pomierało, wiesz, z swojej, z mojej strony, wiesz, tych znajomych, wiesz, że przy siebie na palcach nie policzysz.
No. Sporo. Bardzo dużo.
No.
I to jak patrzyłem, no przeważnie co? Buteleczka.
Tak, tylko to.
A to wiesz, jeszcze wiesz, jak się pije, wiesz, żeby człowiek zjadł, a to wypijesz,
A jednego gorszego złapał, to już chuj, kurwa, po jedzeniu.
No ja wiem sam po sobie jak było, nie?
Nie zjesz, tylko pijesz cały czas bez przerwy, osłabiony jesteś.
Już u mnie tu byłem, co teraz, no.
Co, wytrzymasz? Nie?
No drugim razem, patrz, co leżałem, to chłopie. <clears throat> Jeszcze o, jak piłem to na wojskowości, to ja powiem szczerze, żeby nie brat, no to by było do widzenia.
No.
<clears throat> On jak mnie zobaczył, <clears throat> chłopie, głowę pokręcił, nie mój. Dzwonię po karetkę, zadzwonił, karetka przyleciała, to nawet nic nie mówili, mówi, zabieramy mu, bo już on odchodzi.
Tak.
Jak ja brzuch to miałem potężny, wiesz. Woda się zbiera, 10 litrów wody ściągnęli, chłopie. Ja już nie kontaktowałem, nie widziałem co, jak, a jeść?
Ja wiem, u mnie to samo to było, tylko że przez sąsiadów przysłałem.
No.
Przyjechali, zabrali, kurwa.
No widzisz. No to jednak
Położyli spać i to wszystko.
to cud. Bo tak jak masz na przykład tak Mirek, nie? On na tych działkach tam sam był, nikogo nie było. No ale ktoś znalazł.
Tak.
I normalnie, bo go jak widziałem, to normalnie wszystko tacy lali. <clears throat> Tylko nie powiem, zjeść to potrafił dużo, nie? No ale co, o.
No. A to co jedzenie ma.
I my w nadmiarze to i wszystko szkodzi, niestety. No tak to jest.
Żeby to było jedzenie proszę ciebie systematyczne.
A, to
To ja rozumiem jedno, się jeszcze może trzymać.
ty, no tak, a jak masz...
A tak to co?
Ja z początku jak zaczynałem, no.
Jesz albo nie jesz, proszę ciebie tylko wódka, kurwa.
No właśnie, to chodzi.
Nie ma.
Ja zaczynałem, wiesz, chlać, to z początku tam się gryzło, nie?
Tak. O czym to mówię?
A później, tak to jest niestety. Co zrobisz?
I co? Organizm nie wytrzymuje kielicha.
A wiesz, nie jest nic, organizm wyjałowiony, nic nie ma.
Nie,
No i co z tego? Tak to jest niestety. Niestety.
a nie poradzę. Taki żywot Mateusz.
No. Żywot Mateusza, nie?
Tak.
I chlało się i co?
I się chla dalej. Bo się można.
No.
A jak zabraknie czasu, kurwa, to co zrobisz? Nic. Zero.
No właśnie, nic nie zrobisz, nic.
Przyjdą, zasypią i koniec.
Co zrobisz?
Nie poszedł.
No właśnie, zasypię i dobranoc.
No.
Niestety.
No takie jest życie, no. Co zrobić?
No właśnie, nic się na to nie poradzi.
Nie. I tu nie ma tego przy ciebie, że sobie tak życie ubrał. Chuj, prawda.
No, no poniekąd masz rację. Tak to jest niestety.
Słuchaj, też możesz nie pić, ale uzależnienie proszę ciebie jest.
No na pewno.
Jakiś tam cząstka tego, ale jest, proszę ciebie. I nie wytrzymujesz, pękasz, no. Dokładnie, jak bańka mydlana.
Tak jest.
To święta prawda, niestety.
No i nic nie poradzisz na to.
No co zrobisz? Takie jest życie. Jak tu mówią, dziś jesteś, jutro cię nie ma, nie?
No oczywiście. Przyjdą, zasypia, kurwa.
Jo, nie znasz dnia ani godziny, tam jest zapisane. Bateria chodzi, bateria się wyczerpuje i nara.
Tak. Przychodzi czas, tak.
No tak.
Jak nie ma, to nie ma.
No niestety, co zrobisz?
No i co, nie ma co się zastanawiać nad tym.
Jo.
Pijesz, niedobrze, kurwa. Żyjesz, też niedobrze przy ciebie, bo wiesz kiedy tego zgasisz, też nie wiesz.
Bo ciężko. No tak.
No.
No niestety.
Nic nie poradzisz.
Cześć widzowie, witam wszystkich tu. O, zobaczcie, jesteśmy u Geniusia. Elegancko tutaj, Gienek. Tu jesteśmy widzowie tutaj. O, a tutaj Krzysztof. Też chłopina. Poszedł do piachu. A niedawno się zdaje chodził jeszcze, tak to się mówi. Ech, co zrobić? No tu nawet jest. O. No brat z rodziną. No, widzę, nie ma nikogo jak jest. Normalnie. Dobra, będziemy patrzyli jeszcze. Jesteśmy teraz tutaj. U Janka, Czeczeniaka. Tu jego rodzice. No, no.